No przykro mi, no przykro mi co. Robiłem, robiłem, wypłaty nie dostałem. Mówię, no gdzie pójdę? Po kolanach do was.
A słoniki skąd masz?
Z domu wziąłem.
Z Indii.
Legalne. Z domu, z domu.
A gdzie? Widziałem ostatnio płakałeś u Tarana? Na live'ie?
A no! No przecież ja wypłaty nie dostałem. Ja 3 miesiące, człowieku, ja wypłaty nie mam. Rozumiesz? Damian, rozumiesz ty to, że ja 3 miesiące pieniędzy nie dostałem za prąd 600, teraz mam złoty do zapłacenia? Z czego? Alimenta mam? Który dzisiaj jest? 25 czy 6?
Szósty.
Szósty. Ja do końca miesiąca muszę na troje dzieci, bo mam trzech synów, alimenta zapłacić. Z czego ja im te pieniądze zapłacę? To po co ja mam robić? Na zeszyt w sklepie chleb. Dług mam 60 zł do oddania za chleb. Tylko jadłem, szczerze, powiem ci tak. Suchy chleb, znaczy świeży. I wodą zapijałem. Taki jestem mocny.